Trener gości Teo Cizmić oraz zawodnik AZS-u Koszalin Robert Skibniewski. Zaprosimy teraz trenera do skomentowania może zawodnika najpierw.
Jestem w 100% odpowiedzialny za tą porażkę naszego zespołu. Nie mogę zagrać drugiej połowy tak, jak zagrałem, to po prostu nie wypada. Z trzeciej strony widzę, że tutaj Zastal miał trening rzutowy z rzutów linii wolnych, także fajnie. 72%. Gratulacje dla Zastalu. My gramy dalej. Cieszymy się, że zaczęliśmy mecz bardzo dobrze. Z tym mieliśmy zawsze problemy. Także to jest pozytywne w naszym aspekcie. Bardzo dziękuję kibicom, którzy przyjechali do nas na mecz z Koszalina, dopingowali nas do końca. Dlatego brawa dla nich. Dziękuję bardzo.
First of all, congratulations, Team Stelmet on the win. My opinion on the game, I'll keep it for myself, but I want to just say one thing, that I'm really proud of the guys. The team Koszalin came over here to play this game. And I said the guys in the locker room that I'm really proud, and if we keep on going this way like we are, that the good things will happen. And like I said, to comment the game, it will be no good. It's very hard for us after we were up a whole game and to lose it that way, like it happened. It's weird, but you know, I'll keep it that way. One more time, just to congratulate my own team on approach, on the basketball, the way we play, and then one more time to say I'm really proud. That will be it.
Trener pogratulował graczom Stelmetu Zielona Góra. Powiedział, że opinię na temat meczu pozostawi dla siebie, natomiast jest bardzo dumny ze swoich zawodników, którzy przyjechali do Zielonej Góry i rozegrali naprawdę wspaniałe spotkanie. Trener mówił o tym, że ciężko jest opowiadać i skomentować mecz, który wygrywało się praktycznie cały czas i przegrało się w końcówce, dlatego po raz kolejny powtarza, że pozostawi opinię o meczu dla siebie. Witamy w drugiej części konferencji prasowej po meczu Stelmetu Zielona Góra z AZS-em Koszalin. Są z nami trener gospodarzy Michał Wallin oraz Marcin Sroka. Może na początek w takim razie kilka słów od trenera na temat tego spotkania, jakże emocjonującego dla nas wszystkich.
First of all, thank you to our great fans for this win, because without them we was already out from a game a long time before. Big support and big energy what they give us tonight win a game. Second was my team, my players who show in second half or second part of the second half That we can catch something, everything, if we have energy and if we play like a team and play together. And I tell to my players after game, this is not miracle, this is a team spirit and this is a team win. Nothing in life you don't have miracle on the end. Everything is with purpose, and people, especially people, everything do with purpose. Of course, with purpose we try and give our best. Sometimes this don't work, sometimes yes. We was in 95, 90, 98% of the game. We was behind and we was like in a problem according rebounds, shooting from outside. But in a moment when we start to play in a defense on a high, high level, we recover also in a rebound and we look much better. Still we miss open shots, but like I tell to my players, it's not problem to miss, it's a problem to don't defend. And when you have a situation like this, this produce that second half we win 15 points. One more time, thank you to our great fans and to my team on a big team victory. Thank you.
Trener chciał podziękować przede wszystkim fanom, ponieważ oni byli dla nas dzisiaj niesamowitym wsparciem i grali razem z nami niemalże na parkiecie. Po drugie chciałby podziękować swoim zawodnikom, którzy rozegrali wspaniałą drugą połowę, dokładnie czwartą kwartę. <clears throat> Nie udało się wyjść wcześniej z tych opresji, natomiast tak jak powiedział trener, tak jak powiedział swoim zawodnikom w szatni, to nie był cud, że wygraliśmy, to była walka, <clears throat> to był duch drużyny, to była walka drużynowa i oni wszyscy pokazali się tak, jak należało się pokazać w tej drugiej połowie i dzięki temu właśnie zwyciężyli ten jakże emocjonujący pojedynek. Poprosimy o kilka słów może pana Marcina Srokę. Panie Marcinie, jak pan ocenia to spotkanie?
Ja przede wszystkim się podłączę do słów trenera. Chciałem podziękować fanom, którzy wierzyli w nas do końca. No co, tak jak trener wspomniał, zagraliśmy bardzo agresywnie w drugiej połowie. Walczyliśmy, wierzyliśmy w zwycięstwo i no, myślę, że należą się wielkie brawa dla całej drużyny, bo pokazaliśmy charakter. Myślę, że więcej nie trzeba nic mówić. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania od Państwa?
Można jedno, przepraszam, pytanie, to ja chciałem w takim razie pana trenera zapytać, co się z naszym zespołem działo w pierwszej połowie w takim razie, bo druga świetna, natomiast w pierwszej cierpieliśmy wszyscy, patrząc na to, co się dzieje na boisku i co trener musiał powiedzieć w przerwie, żeby zawodnicy się przebudzili.
So the second half of the game was not, it was really great, but what happened in the first half of the game that we haven't been playing so
Happened a lot of stuff, including this what I talk already 1 month. That some of our players are under huge pressure that you can understand in the dressing room that it will be like, even some of you maybe don't understand that or will never understand in life. That going out from this dressing room for them is like a punish. But it's also our mistake because we allow that everybody pump this balloon till maximum. And this is our problem. And nobody can tell me, because if we watch all our situation with our shoot, and if we watch how, in which way we play in Wednesday against much, much stronger opponent, in this moment, people react like, okay, today, if we win, win, if we lose, nobody will happen. But here, sometimes, look, of course, it's make this atmosphere. But I tell you again, this is a way how people have how people fight against each other. Put him problem in his yard. Hey, they are best. They do this or that, and let them do in this way. It's very tough to do in this way. It's very tough, and we need to learn to do it like this. This is the first time for us. And of course, always will be question why. Because now we can tell like this, because. And we hope that in the next game, of course, we will be better and better. But these guys need this kind of win, and of course, this kind of support from our fans, because we strongly believe that our fans believe in us. And on the end, I don't care what it says on this site or in this or that newspaper. I have my job and I believe in my team. But on the end, you can put on paper everything. But I now honestly tell you what is reality. Thank you.
Przerwa?
Trener odpowiedział na pytanie pana Jacka. Powiedział, że wiele rzeczy zdecydowało o tym, że w pierwszej połowie drużyna zachowywała się tak, a nie inaczej. Powiedział o tym, że niektórzy z naszych graczy są pod ogromną presją, tak jak mówił to miesiąc temu i tak jak powtarzał to od miesiąca. Niektórzy siedząc już w szatni czują się pod ogromną presją, której nikt z Państwa zapewne nie będzie w stanie nigdy pojąć czy doznać. Lecz może to być przede wszystkim nasza wina, nasza jako klubu, nasza jako sztabu trenerskiego, że ten balon został napompowany. Natomiast trener mówi, że wierzy, że fani wierzą w swój zespół, wierzy w to, że wykonuje dobrą pracę i wierzy w swoich zawodników, także myśli, że to jest najważniejsze, żeby zawodnicy wiedzieli o tym, że trener ich wspiera i że w nich właśnie wierzy, że ufa im i ich grze.
Ja się chciałem o tą przerwę dopytać, tak? Bo pytałem, czy trener w przerwie.
No, you can make an interview with me tomorrow if you want to.
No. During the break, did you say anything to your players?
Of course I says, I mean, it's my job to says, but now will look like this what I says work, but if we lose, nobody will ask that. And I will keep this like between me and my players, what I tell. Of course I need to tell them, but now I don't want to make like some kind of the huge and big words from this, because it's a natural and it's happened from day to day. Like I tell them on a practice, I tell them also on half, with more emotions, with more pressure, and let's say they react with more emotion, more pressure. But I can tell you that atmosphere was still good in the dress room, but still with huge pressure. And you can see that four offenses we defend in second half, but we cannot score. Even we miss 1-on-0 situation. But so, of course, again, somebody will tell, no, this is no explanation. But I tell you what I think. Thank you.
Trener powiedział o tym, że w przerwie w szatni powiedział to, co powiedzieć musiał. Jeżeli przegralibyśmy dzisiejszy mecz, to nikt by o to nie pytał, co powiedział zawodnikom w przerwie meczu. Natomiast po takiej wygranej nie chce robić ze swoich słów jakichś wielkich słów, jakichś pompatycznych słów. Mu powiedział o tym, że atmosfera była bardzo dobra, napięta i pod jakąś presją, ale bardzo dobra. Mówił wiele i emocjonalnie i tak samo reagowali na to zawodnicy, natomiast to nie było nic, co można by było, nic specjalnego, co można by było przy światłu dziennemu ukazać. Czy ktoś jeszcze z Państwa ma jakieś pytania?
Jeszcze pytanie do zawodnika, jak fizycznie czujecie się? Bo macie mało odstęp czasu, a dużo meczów. Jak to wygląda?
No my czujemy się bardzo dobrze, do tego się przygotowywaliśmy, mieliśmy okres przygotowawczy. Na pewno no nie jest to łatwe, ale jesteśmy zawodowcami i no te trudy teraz podróży jeszcze, podejdą podróże, no trzeba znosić i patrzeć przed siebie i trenować ciężko, aby odnosić sukcesy.